Witam wszystkich serdecznie. Jest taki czasami czas, że mamy dużo czasu i nie wiemy, co robić. Więc jesteśmy niezdecydowani i nie wiemy, co ze sobą zrobić. I każda czynność, o której pomyślimy, wydaje nam się taka, że no spoko, ale jednak w sumie to mi się nie chce. Pomyślimy o czymś innym i tak we wszystkim zabraknie takiego, takiego czegoś, co nas pociągnie, żeby to zrobić. Są takie momenty. I wtedy w sumie się nie robi nic. Dzisiaj chciałbym wam powiedzieć, jak to zrobić, żeby nigdy właśnie nie być takim niezdecydowanym i żeby zawsze wiedzieć, co robić, żeby zawsze to, co będziemy robić, było dla nas przygodą i żeby sprawiało nam dużo radości. Byśmy robili to z wielką chęcią. No więc jeżeli nie wiemy, co ze sobą zrobić i posiedzimy sobie i powiemy sobie, że chcemy jakby usłyszeć wewnętrzny głos, który nam powie, co robić. I on się pojawi. Pojawi się taka myśl i zazwyczaj to będzie na przykład, nie wiem, pójść do lasu, albo iść na spacer, albo zrób coś. I to zazwyczaj są rzeczy, które są bardzo niekomfortowe w danym momencie, bo na przykład jest nam wygodnie, jesteśmy leniwi i nie chce nam się gdzieś iść. I wtedy po prostu trzeba zacząć to robić. I wtedy nagle jesteśmy kierowani przez ten wewnętrzny głos i wszystko zaczyna współgrać z nami. Wydarzenia, poznajemy nowych ludzi i dużo po prostu magii się wydarza wtedy. I to jest bardzo fajne, bo wtedy, że tak powiem, dostajemy jakby takie questy od, od nas samych. <laughs> Mamy taki kompas, który nam mówi, co robić i który mówi nam, co robić, co w danym momencie jest nam najbardziej potrzebne. Na przykładu ja siedziałem sobie i medytowałem tam trochę dalej na takiej górce No i tak sobie siedziałem, siedziałem i sobie mówię, że zawsze będę podążał za głosem serca, bo ostatnio trochę od tego odszedłem z paru względów. I pierwsze, co mi przyszło do głowy, to żeby pójść naokoło tego jeziora, gdzie to jest jakaś trasa mniej więcej godzinka, półtorej na piechotę. Jest w ogóle prawie zero stopni. Jestem dosyć zimno ubrany, a medytowałem tam z czterdzieści minut. Więc normalnie bym pomyślał sobie, że nie no, wracam do samochodu, do kominka się ogrzać. Ale że to był ten moment, kiedy właśnie się otworzyłem na ten głos i który się nagle pojawił, to po prostu poszedłem. Potem miałem kolejny głos, żeby nagrać ten film. <laughs> Teraz. Nie odkładając, tylko zrobić to teraz. I to robię. I wiecie co, jestem mega podekscytowany. I mega mi z tym dobrze, bo już nie raz podążałem za tym głosem i, i to jest niesamowite, że, że mamy do niego dostęp. O, oczywiście, o ile się na niego otworzymy. To jest magiczne. No więc mnie czeka wspaniały spacer dookoła jeziorka, którego tutaj już nie widać. W sumie nie będzie go widać prawie w ogóle. Świeci sobie słoneczko, jest piękny dzień. Ja się czuję niesamowicie i przesyłam wam dużo pozytywnej energii i życzę wam, żebyście spróbowali otworzyć się na wewnętrzny głos serca i, i podążali za nim, bo wtedy życie robi się bardzo ciekawe i ekscytujące i, i podążamy ciągle w nieznane i co chwilę jesteśmy popychani do przodu, żeby wychodzić z sfery komfortu, żeby robić różne rzeczy i to też jest taka walka serca z umysłem, bo często to, co będziemy mieli w głowie, będzie trochę nieracjonalne i jak zaczniemy to rozkminiać, no to będziemy sparaliżowani, bo za dużo rozkmin to jest paraliż. Po prostu trzeba pójść za impulsem i zacząć to robić, a potem po prostu z uśmiechem na twarzy patrzeć, co nam to przyniosło, ile wspaniałych sytuacji czy uczuć. Też bardzo fajne w tym jest to, że w dzisiejszych czasach mamy bardzo dużo Informacji, które do nas docierają z zewnątrz, czy to właśnie przez media, czy to przez innych ludzi. Na każdym kroku tysiące, jak nie miliony. I po prostu bardzo łatwo się w tym pogubić. I rozkminiając wszystko, właśnie nigdzie nie dojdziemy i nie będziemy się ruszać. Albo finalnie będziemy brać, wybierać coś już ze strachu, bo będziemy musieli coś wybrać. A jeżeli zamiast tego będziecie się kierować swoim własnym głosem, nieważne co kto o tym myśli w ogóle, no to wtedy wy jesteście panami swojej rzeczywistości i macie te poczucie takiej kontroli nad swoim życiem i taką pewność siebie i jesteście po prostu sobą wtedy. Nie jesteście uwarunkowani i zmanipulowani przez zewnętrzne środowisko, tylko jesteście sobą, prawdziwą swoją naturą i wtedy się rozwijacie, wzrastacie w radości, w szczęściu i w zdrowiu. Yeah. <laughs> Słuchajcie, moja podróż powoli dobiega końca i chciałem wam coś pokazać niesamowitego, co na końcu mnie pożegnało w sumie. Dalej to robi, żegna. Zobaczcie, jaki widoczek. Bye bye, sun. See you tomorrow. I wam również. Bye bye, do zobaczenia.